Drodzy widzowie, jesteśmy w opuszczonym domku na popiołach. Sprawdzę teraz K dwa, czy cokolwiek tutaj jest, czy też nie. I tak dalej. Jest tutaj ktoś? Jeśli ktoś tutaj jest, to niech podejdzie do tego urządzenia, które trzymam w ręku. Zbliż się. Ta podłoga jest taka. Chodzą słuchy, że ten dom jest podobno nawiedzony. No to ja mówię, sprawdzam. Czy jest faktycznie, czy też nie. Też mi się nie wydaje, żeby tutaj coś było. Zobaczymy, do kolejnych pomieszczeń pójdziemy. Zobaczyć. O, na przykład tam. No bo na górę, tak jak widać, nie wejdziemy. Jest zarwana podłoga.
Tam gdzieś są piwnica.
Trzeba uważać, jak się staje, bo tutaj jest wejście do piwnicy. Więc można... Dobra. Nie idę dalej, bo to jest za giętkie. Wyląduję na dole.
Pójdziemy na piwnica?
Co?
Idziemy na piwnicę?
Tam jest wejście do piwnicy.
Nie, popatrz. Chodź, pokażę. To ja znalazłem. Tu masz dobudówkę, tu jest wejście w dół, wejście, wejście na górę.
Dobudówka też jest w drugą stronę, tylko że jest za sens.
No to jest drugie, przecież jest. O, to może nawet żyje, dokładka.
Aha.
Tam jakaś torba. Tu masz tą dobudówkę. Tu mamy wyjście na dół, wejście do góry.
Aha. I dom obok.
Co?
I domy obok.
No to co? No już, już gadałem z ludźmi.
Co?
Już gadałem z ludźmi.
Tak?
Uważaj na siebie.
A, z tymi, co tutaj łażą.
Tak. O nie.
Mówiłem też.
To nie jest piwnica.
To jest wyjście do garażu pewnie.
Chyba tak. Tu dalej jest o, siatka. Nie ma nic.
Nie.
Stół.
Dobra, idę zobaczyć następny.
Zobaczmy, na górę trzeba iść. O kurde, tu jest gwóźdź, wystaje, ja se chodzę. Nie weszłem na szczęście. Zobaczmy na górę. Co tu jest na górze? To to jest ładnie wybudowane? Jest coś?
Nie.
Pusto. Dobra.
Zatarasowane.
No nie dziwię się, jak tam jest za, wiesz, ruiny.
Tu też było zamknięte, ale ktoś wywalił. Widzisz.
Psują ludzie, no. Jakieś wandale.
Naprawdę.
Ładne drzwi przecież były. Tu ładne drzwi.
Ktoś zaczął sobie remontować, ale jak mu zdemolowali, to, to zrezygnował.
Tak, ładne biurko.
No nie?
Tu była ładna łazienka. Podoba mi się. Łyki jeszcze są. Toaleta. Ciekawe, tu był chyba gdzieś może prysznic.
Ale pleśń.
He?
Ale pleśń.
No. Weszło równo już od tamtego. Od góry niestety.
Wszystko mu tu wyciepali.
No powoli wszystko się zrujnuje. Niestety. Tu był piec. Tu są chyba do góry. Kontaktów nie ma.
Tu kuchnia.
He? Tu była kuchnia.
Kuchnia.
Też tak myślę, taki aneks kuchenny coś.
Mm, ale fajne.
No, też mi się to podoba.
Jezu, taki dom mieć.
Nie chciałbym za dużo sprzątania.
A ja bym właśnie chciała, bo wbrew pozorom jest mniej sprzątania w...
Tu mi się podoba też ładny dywan.
Wbrew pozorom jest mniej sprzątania w dużym domu niż w małym.
Zobacz, ładne drzwi, nowe futryny.
No mówię, zaczął...
Ktoś to zaczął robić.
On w tamtym roku to zaczął robić, jak tutaj przyjechaliśmy.
Bidon, o! Butelka następna. Bidon. Czyli tutaj ktoś przesiaduje czasami. Ktoś tu przychodzi sobie i piją.
Mhm.
Rozmawiają. O, kablówka. Wejście na kablówkę.
Jeszcze kabla nie wzięli.
Nie ma nic.
No i tak. Czyli pogłoski o tym, że ten dom jest nawiedzony,
Jest buda na wieczorem.
to nieprawda.
Także nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie. Zapraszam
To można oszukać te urządzenia.
Nawet ja nie mam skoku. <laughs>
No to jest za, proste, za proste urządzenia i można je
oszukać, także wiesz.